Zabójca podszywa się pod ofiarę, by zaliczyć jej dziewczynę. Mieszkaniec Brooklynu Mikhail Chernyaev jest doskonałym kandydatem do następnej piosenki Taylor Swift. Zamordował on chłopaka swojej ex-dziewczyny, po czym pocieszał kobietę, która zrozpaczona szukała pocieszenia w seksie z byłym chłopakiem. W dwa tysiące dwunastym roku pięćdziesięciosześcioletni Charles Butler związał się z czterdziestodziewięcioletnią Anną Lioznov. Anna to była dziewczyna Mikhaila, który najwidoczniej kiepsko przeżył ich rozstanie, śledził parę i pewnego dnia zamordował mężczyznę. Od morderstwa do znalezienia ciała minęło kilka miesięcy. Wystarczająco dużo czasu, by Mikhail mógł skorzystać z telefonu ofiary i wysłać kobiecie kilka wiadomości, które wpędziły ją w rozpacz. Ale Mikhail był na miejscu, by pocieszyć kobietę. I mówimy tu o bardzo głębokim pocieszaniu. Niezdolność Mikhaela do rozstania się z kobietą wpędziła go w tarapaty, ale z drugiej strony wkrótce będzie miał okazję na nowe znajomości i doznania, bo już niedługo wyląduje za kratkami.